Witam Was, kochani, w Tarocie Codziennym. Dzisiaj jest trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mamy wtorek. Praca, dom, praca, dom. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, jakie karty na dzisiaj, co nam tarot chce powiedzieć. Zaczynamy kartami Lenormand. I co nam przyniesie wtorek dzisiaj? Co nam może przynieść wtorek? Mamy serce, mamy wieżę i mamy ryby. Mamy cztery puchary, ktoś za kim tęskni, ktoś może się skupić na pracy. I idą zmiany. Słuchajcie, karty dnia. Mamy wieżę. E, przepraszam, wieżę mamy, ale mamy serce. I to karta miłości, to karta uczuć, to jest karta relacji emocjonalnych. <clears throat> Także dzisiaj te uczucia będą odgrywać kluczową rolę. E, może to dotyczyć romantycznych związków, ale nie tylko. To mogą być relacje ogólnie z bliskimi albo po prostu dbanie o samego siebie, o samą siebie. Do tego mamy wieżę. I wieża w Lenormand, w kartach Lenormand, ona różni się od tarota, bo ona w tym przypadku symbolizuje odosobnienie. Również strukturę, również porządek, może oznaczać również takie troszeczkę poczucie samotności, dystansu, wycofywania się emocjonalnego. To może być sytuacja, która wymaga trzymania się również zasad. Również to są miejsca pracy, duże budynki, miejsca takie, nie wiem, urzędy, coś w tym stylu. <clears throat> Niektórzy z Was może będą załatwiać jakieś sprawy po urzędach. Do tego mamy ryby. Ryby to karta finansów, to jest karta przepływów tych finansów, to są przepływy ogólnie energii i w połączeniu z wieżą mogą być tutaj sprawy materialne, praktyczne. Dzisiaj mogą wpłynąć na Wasze emocje, może sprawy jakieś urzędowe, coś związane z pieniędzmi, może bankami, bo to też jest instytucja, bank, pieniądze, przepływ finansów i tak dalej.
Także to w jakiś sposób <clears throat> może wpływać, wpływać dzisiaj na wasze emocje. Ryby również mówią o intuicji, także warto dzisiaj słuchać swojego wewnętrznego głosu w sprawach finansowych albo nawet tych sprawach albo sercowych, albo finansowych. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tarota, mamy cztery puchary i cztery puchary to taka karta apatii, to znudzenia, niechęci. Także dzisiaj możecie być troszeczkę przytłoczeni rutyną, brakiem emocjonalnego um, spełnienia jakiejś emocjonalnej satysfakcji, um, ale może pojawić się dzisiaj w ciągu dnia jakaś szansa, którą warto dostrzec, którą to wy nie będziecie dostrzegać. Jeżeli macie jakieś dzisiaj propozycje, nie odrzucajcie ich zbyt szybko, mogą one być korzystne, a zwłaszcza jeżeli spojrzycie na nie <clears throat> inaczej. Do tego mamy trzy denary i trzy denary to jest współpraca, to jest budowanie czegoś razem z innymi. Może oznaczać, że ten dzień przyniesie Wam okazję do wspólnego działania, planowania w zespole. I w kontekście wieży i serca sugeruję, że współpraca może zarówno dotyczyć spraw zawodowych, jak i emocjonalnych. Także może tutaj będzie dzisiaj trzeba zbudować taką solidną podstawę w relacji albo w jakimś projekcie, albo w pracy, albo w waszej relacji. I do tego mamy koło fortuny. Koło fortuny to karta losu, to są zmiany, to są cykle, przepływy. Dzisiaj możecie pod wieczór możecie poczuć, że sprawy nabierają tempa, że się dzieje coś. Coś, co wydaje się przypadkowe, ale ma jakieś głębsze znaczenie. Koło fortuny obok przy rybach może tutaj oznaczać taką nagłą poprawę sytuacji finansowej, jakąś niespodziewaną okazję, która to może być również wskazówka, aby płynąć z prądem i zaufać, że los Wam sprzyja. Nie płynąć pod prąd, tylko z prądem. Słuchajcie, jakie jest dzisiejsze główne przesłanie? Wasze uczucia, wasze relacje, intuicja będzie, będą miały ogromne znaczenie dzisiaj. Możecie poczuć takie chwilowe również wycofanie, o tym mówi wieża i cztery puchary, ale jest to czas na refleksję, na spojrzenie sytuacji z innej perspektywy. Los szykuje Wam zmiany dzisiaj, coś, co może przynieść nowe możliwości, zarówno w życiu zawodowym i w życiu, albo w życiu emocjonalnym, albo w tych obu dwóch sferach. Ryby podkreślają, że wszystko, co dzisiaj zrobicie, ma potencjał przynieść głęboką satysfakcję, emocjonalną albo materialną. Słuchajcie, jaka jest porada na dzisiaj? Zwróćcie uwagę na wasze relacje, zastanówcie się, czy nie zamknęliście się emocjonalnie przed kimś, kto chciałby was wesprzeć. Wieża i serce o tym mówią. Dystans może być potrzebny, ale nie trwały.
Szukajcie dzisiaj współpracy w sprawach zawodowych, osobistych. Warto dzisiaj budować na solidnym fundamencie. Rozmowy i współpraca mogą przynieść pozytywne efekty jakieś. I do tego, wiecie co, otwórzcie się dzisiaj na zmiany. Koło fortuny, ryby mówią, że szczęście jest po waszej stronie, ale musicie zaufać procesowi. Jeśli coś was zaskoczy, przyjmuj, przyjm-, przyjmijcie to dzisiaj jako szansę, a nie przeszkodę. Także tak, co zostawiam na dzisiaj, takie karty ciekawe, w miarę ciekawe. Ja uważam, że tu będą duże zmiany, jeżeli chodzi o wasze finanse, jeżeli chodzi o waszą pracę. Tutaj coś może przynieść wam dodatkowe dochody albo ogólnie y, jakąś gotówkę. Słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie i życzę wam wspaniałego wtorku. Proszę, piszcie w komentarzach, czy cokolwiek rezonuje z wami. Pozdrawiam was serdecznie, a ja uciekam do pracy. Buziaki, pa pa.